dziewięćdziesiąt dziewięć na sto ludzi myśli, że inwestowanie jest loterią, ale jeden ruch potrafi odwrócić całe twoje życie finansowe. Wyobraź sobie, że jedna decyzja mogła dać ci wolność, a ty pozwoliłeś jej przejść tuż obok. Zróbmy pierwszy krok. Bitcoin był wtedy tańszy niż zużyty smartfon. Złoto kosztowało mniej niż roczne wakacje nad Bałtykiem. Zignorowaliśmy alert i wróciliśmy do codzienności. Teraz spójrz wstecz. Dzisiaj liczymy stracone zyski. To nie bajka. To rzeczywistość ludzi, którzy przespali swój dołek. Dlaczego tak się stało? Czy naprawdę baliśmy się straty? A może ktoś chciał, byśmy się bali? Banki wolą, byś kochał gotówkę. Gotówka starzeje się szybciej niż mleko w lodówce. Ale to dopiero początek. Wejdźmy w historię. Posłuchaj historii człowieka, który uwierzył w tłum. Marek miał trzydzieści lat i marzył o domu bez kredytu. Śledził wiadomości finansowe codziennie. Widział, jak bitcoin spada po wielkiej euforii. Media krzyczały, że to koniec kryptowalut. Eksperci w garniturach śmiali się z cyfrowego złota. Marek poczuł ulgę, że nie zaryzykował. Minęły miesiące. Cena kryptowaluty dreptała w miejscu. Złoto również wyglądało jak uśpiony lew. Rynek szeptał, że nuda to śmierć. Marek odłożył temat. Skupił się na pracy. Ale uwaga, następuje zwrot. Telefon zapikał pewnego ranka. Kurs bitcoina podwoił się przez noc. Złoto odbiło jak sprężyna. Nikt się tego nie spodziewał, ale historia kocha powtarzać refren. Marek złapał się za głowę. Policzył, ile by zyskał, gdyby kupił w ciszy. Marzenie o domu bez kredytu byłoby w zasięgu ręki. Zamiast tego została gorycz. Zatrzymajmy obraz. Czy brzmi znajomo? Jeśli tak, to wiedz, że nie jesteś sam. Efekt pewności wstecznej sprawia, że po fakcie wszystko wydaje się proste. Gdy patrzymy na wykres retroaktywnie, widzimy wyraźny sygnał kupna. Ale w momencie decyzji dominują emocje. Strach rośnie, gdy świece są czerwone. Chciwość wybucha, gdy świece płoną zielenią. Spójrzmy za kulisy. System został zaprojektowany, byś reagował jak marionetka. Reklamy sprzedają strach, bo strach sprzedaje kliknięcia. Kliknięcia sprzedają reklamy banków. Banki sprzedają kredyty. I koło się zamyka. Nikt nie uczy cię cierpliwości. Nikt nie płaci za twoją odwagę. Musisz zrobić to sam. Ale tu pojawia się światełko. Posłuchaj liczby, która może zmienić twoje podejście. Gdybyś odkładał równowartość dwóch kaw miesięcznie w bitcoinie od sześciu lat, dziś miałbyś sumę, która mogłaby spłacić mały samochód. Gdybyś trzymał jedną uncję złota rocznie przez dekadę, twoja poduszka bezpieczeństwa byłaby grubsza niż nadmuchiwana deska surfingowa. A jednak dziewięćdziesiąt dziewięć procent osób nadal wierzy, że trzeba czekać na idealny moment. Prawdziwy inwestor nie czeka. Prawdziwy inwestor ustawia automatyczny zakup. Regularny transfer łamie łańcuch emocji. Nie wybiera dna. Buduje schody. Schody prowadzą na taras z widokiem na spokój. Teraz kluczowe połączenie. Nikt ci nie powiedział, że bitcoin i złoto grają w jednej drużynie. Jeden jest cyfrowym bliźniakiem niedoboru, drugi jest materialnym dowodem wartości. Razem tworzą zbroję na czasy inflacji. Oba rosną z różnych powodów.
Cyfrowa moneta korzysta z rewolucji technologicznej. Metal szlachetny korzysta z lęku przed upadkiem systemu. Gdy jeden odpoczywa, drugi przejmuje pałeczkę. Strategia, która łączy oba aktywa, redukuje ból i zwiększa szansę na zysk. Ale czekaj, to dopiero wierzchołek. Wkrótce poznasz trzy kroki, które możesz wdrożyć dziś. Kroki, które zmienią Twoje podejście na zawsze. Zanim przejdziesz dalej, zadaj sobie pytanie. Co by było, gdybyś zaczął rok temu? Co będzie, jeśli nie zaczniesz teraz? Historia nie czeka. Rynek nie czeka. Twój przyszły portfel również nie. Przejdźmy do lekcji numer jeden. Kupowanie w ciszy daje największy hałas na koncie. Gdy media milczą o krypto i metalach, oznacza to dwa razy więcej okazji. Lekcja numer dwa. Automatyzacja bije emocje. Ustaw zlecenie stałe w banku na małą kwotę. Obserwuj, jak rośnie bez Twojej uwagi. Lekcja numer trzy. Dywersyfikacja to nie akademicki frazes. To kamizelka ratunkowa. Podziel środki na cyfrowe i fizyczne rezerwy. Nie wkładaj wszystkiego do jednego koszyka. Koszyk zawsze spada w najmniej spodziewanym momencie. Przyjrzyjmy się danym. Prawdziwy szok nastąpił, gdy Instytucja Rozwoju Finansów opublikowała badania. Uczestnicy, którzy stosowali regularne zakupy, wykazywali mniejsze wahania nastroju. Mniejsze wahania nastroju przekładają się na lepsze decyzje życiowe. A lepsze decyzje życiowe budują majątek szybciej niż najwyższe oprocentowanie lokat. Nikt się tego nie spodziewał, ale psychologia ma większy wpływ na portfel niż stopy procentowe. Teraz zatrzymaj się na chwilę. Wyobraź sobie przyszłość bez długów. Stabilność, której możesz dotknąć. Spokój, który kupuje czas. Czy nie warto zainwestować w spokój? Statystyka mówi, że przeciętny człowiek żałuje bardziej rzeczy, których nie zrobił, niż tych, które zrobił. Patrząc wstecz, wolałbyś ponieść małe ryzyko czy wielką stratę okazji. Czy wiesz, jaka instytucja w ciszy gromadzi najwięcej złota od lat? Czy wiesz, która korporacja skupiła miliardy w bitcoinie mimo publicznej krytyki? Za chwilę odkryjesz kulisy ich ruchów i nauczysz się, jak naśladować te ruchy na własną skalę. Nie przełączaj, bo kolejna sekcja odsłoni mapę, której banki nie chcą pokazać. Mapa poprowadzi cię przez chaos danych do prostego planu działania. Plan, który może kosztować mniej niż codzienny lunch, a zwrócić się jak luksusowa kolacja. Teraz głęboki oddech. Weź kartkę. Zapisz kwotę, która nie złamie twojego budżetu. To twoje paliwo startowe. Wklej ją do automatycznego przelewu. Nie myśl. Pozwól procesowi działać. Za rok spojrzysz wstecz i zobaczysz, jak rośnie. Za pięć lat podziękujesz sobie za odwagę. Ale historia ma jeszcze jedną warstwę. Kiedy wszyscy patrzą na wyniki, mało kto patrzy na powody. Poznasz trzy powody, dla których cyfrowa moneta i szlachetny metal będą dalej zyskiwać. Po pierwsze, ograniczona podaż. Po drugie, rosnące zaufanie społeczeństw do aktywów poza systemem. Po trzecie, technologiczna adopcja, która działa jak paliwo rakietowe. Jeśli ten film dał Ci do myślenia, kliknij łapkę w górę. Jeśli chcesz więcej strategii, które działają, subskrybuj teraz.